Wracamy na wirtualną murawę. Zamów na alsen kropka p l preorder E A F C dwadzieścia pięć już teraz. Z kodem rabatowym B J piętnaście złotych taniej. Zyskaj przewagę na start i ciesz się z dodatkowej zawartości w edycji standardowej. Nie trać czasu i wbijaj na alsen kropka p l ukośnik F C dwadzieścia pięć. Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Mamy trzydziestego sierpnia. Mamy kolejny etap przygotowań do sezonu związanego z F C dwadzieścia pięć. Zobaczymy sobie, co tutaj dzisiaj się pojawiło. Wszystkie karty piłkarskie Futties drużyn od jeden do pięciu dołączają do trzeciej serii najlepszych kart piłkarskich w paczkach i są dostępne do końca przygotowań do sezonu. Jest nowa ewolucja, droga do dwudziestki piątki i jak ją zaliczymy, to uzyskamy nagrodę w F C dwadzieścia pięć. Okej. No to już jest wcześniej było napisane, to znaczy to, co wcześniej już było nam komunikowane, że nagrody będą przekazane do dziesiątego października. No, też otrzymujemy dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, czyli całkiem sympatycznie. Wypożyczenia na czas. Tradycyjnie wypożyczenia w F C dwadzieścia, ale co to jest? Co to, co to, co to, co to? Wypożyczenia na czas wprowadzają osobny stoper dla każdego, ale przecież takie rzeczy już e, przez pewną liczbę meczów, ale przecież takie rzeczy już były chyba przy okazji, przy okazji e, Euro, wcześniej przy okazji mundialów. Mm, sprawdź zadanie skrupulatności codziennej rozgrywki i znajdziemy Futties Premium Neymara na siedem dni. A, no to spoko w sumie. Futties Premium Neymara, z którym, którym można sobie pograć normalnie w Champions. Ja to kupuję przez siedem dni. Jakby, oczywiście, że tak. Zadania skrupulatności, tak? Codziennej rozgrywki. Zaraz muszę to obczaić. O, tu jest do, dostępny Neymar dziewięćdziesiąt dziewięć. Neymar dziewięćdziesiąt dziewięć. O, pograłbym, bardzo nim, bardzo chętnie bym nim pograł. Ym, a musimy zrobić pięć ukończeń codziennej rozgrywki, żeby go zdobyć. Czyli dopiero za pięć dni. Niestety. Stety, niestety, dopiero za pięć dni będzie on ym, dostępny. No dobra, czyli tak, no dobrze to liczę. Zadania codziennej rozgrywki, czyli to musimy wykonywać yy, to. No tak, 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 powtarzalne jednokrotnie, yy, więc, więc wszystko tu się, wszystko tu się kalkuluje. Dobra, zobaczmy sobie tę ewolucję, która się w grze pojawiła. Ewolucję sobie przechodzimy tutaj. Tu mi jakieś wygasły też ewolucje, moje ewolucje, ok. Natomiast szukamy tej ewolucji droga do F C dwadzieścia pięć. Ukończ drogę do F C dwadzieścia pięć, aby zdobyć paczkę siedmiu kart piłkarskich osiemdziesiąt jeden plus w przyszłorocznym Ultimate Team. Okej. Dwa mecze trzeba rozegrać kartą. E, znaczy to jest w ogóle jakieś wyzwanie typu bardzo proste. Pytanie, jakie tu są wymagania, żeby dostać kartę dziewięćdziesiąt dziewięć? Max siedemdziesiąt osiem. E, czyli przy siedemdziesięciu ośmiu overalla, nie, przy siedemdziesięciu sześciu nawet overalla, tutaj wskoczy mu do dziewięćdziesięciu dziewięciu, tak? E, tak na to, na to wychodzi. Jestem ciekawy, jakie tutaj mogę karty dać. Potencjalnie na przykład, no dajmy na to tego Choupo-Motinga. Rozumiem, że on wtedy właśnie będzie kartą dziewięćdziesiąt dziewięć, ale no nie wiem, ktoś z Ekstraklasy może? Ja zawsze lubię popatrzeć z Ekstraklasy, kto by się tutaj, kto by się tutaj po prostu nadawał. Gdzieś tą Ekstraklasę może pominąłem? Nie, chyba nie. Chyba mam jeszcze gdzieś niżej. Zobaczmy, zobaczmy. Ekstraklasa jest, P K O B P Ekstraklasa. Yy, Nogikiewicz się nie nadaje, Josue się nadaje, Kamil Grosicki za duże tempo ma w takim układzie. Dobra, zobaczmy Josue, co? dziewięćdziesiąt dziewięć? <laughs> <laughs> I co, jak on wygląda? Taki dziewięćdziesiąt dziewięć Josue? Yy, no nie, pięć gwiazdek sztuczek, tak? Okej, no nie licząc tego, że mm, pięć gwiazdek sztuczek, tutaj pięć gwiazdek słabszej nogi też będzie mieć, no nie licząc tego tempa, które, którego nie dostałby, no to w ogóle, no to do, wyglądałby bardzo dobrze, tak? Bo tu rozumiem, że faktycznie, a nie, tempo plus dziesięć plus piętnaście. Aha, dobra, bo przecież on na podstawowej karcie ma tak fatalne tempo, tak? <laughs> Dlatego ja mówię, że on nie dostałby tempa, a on po tych już ewolucjach miałby, miałby sześćdziesiąt siedem tempa, bo tu ma tylko trzydzieści siedem, nie? Także akurat no takiego Josue, no tak, tak średnio tutaj warto, warto dawać, przynajmniej z ekstraklasy, prawda? Natomiast no bardzo proste wyzwanie, no warto je zrobić, jeśli jeszcze oczywiście pykacie w F C dwadzieścia cztery, bo um, siedem razy osiemdziesiąt jeden plus zawsze można w przyjemny sposób tutaj um, otrzymać. Także tutaj żadnego problemu z takim, z takim składem, z takim składem, co ja gadam oczywiście, z taką ewolucją nie powinno być. Dobra, no to jeśli chodzi o ewolucję, to tyle. Jeśli chodzi o S B C, to mamy piętnaście składów do wymiany w S B C o Ronaldo Nazario dziewięćdziesiąt osiem. Także jest do zdobycia Ronaldo Nazario dziewięćdziesiąt osiem. Składów właśnie nie jest aż tak dużo do zrobienia, bo yy, tutaj gdzie on jest? Jest Ronaldo, piętnaście składów. To jest piętnaście składów na Ronaldo Nazario dziewięćdziesiąt osiem. Jakby ja nie muszę przedstawiać tego zawodnika, prawda? Bo to jest y, prawdopodobnie najlepszy napastnik w grze, mimo że nie ma overalla dziewięćdziesiąt dziewięć. I część z was może powiedzieć, nie, no pewnie te dziewięćdziesiąt dziewięć karty są lepsze, albo na przykład ten Nkunku dziewięćdziesiąt osiem jest co najmniej tak samo dobry. No nie, nie, nie. No Nazario jest mm, specyficzną i unikalną kartą na tle wszystkich innych y, zawodników, których grałem na ataku. Dobra, ja sobie zrobię wypożyczenie tego Ronaldo i, i, i wrzucę nawet też do swojego składu. I mm, może zagramy nawet jakiś mecz z tym Ronaldo dziewięćdziesiąt osiem, bo ja akurat mam lekki deficyt, jeśli chodzi o napastników w tym momencie. Wydaje mi się, że gram w ogóle na napadzie teraz, y, właśnie nie wiem, czy Williamsem, czy też przypadkiem nie, nie pykam tam y, Williamsem albo, albo Messi, no kimś takim. Zaraz zobaczymy, słuchajcie, zrobię to wypożyczenie i sobie go do składu wrzucę. I jeszcze pokażę wam jedno S B C, które się pojawiło, o Arona Wan-Bissakę. Tu mam trochę nagród, to są w ogóle nagrody za Championsy jeszcze z ostatniego tygodnia, których w ogóle nie odebrałem. Znaczy właściwie, no odebrałem, ale nie otwierałem, ale to zostawiam sobie na stream. No jak widzicie to, aha, no Adama Traore tutaj śmiga, tak, na ataku. No dobra, no to myślę, że można wrzucić tutaj Ronaldo Nazario i sobie go przetestować, zwłaszcza że został mi ostatni mecz w kwalifikacjach do Champions. Mam cztery zero bilans, a ja potrzebuję nie więcej niż pięć zero, żeby po prostu kliknąć zakończ kwalifikację i przejść już bezpośrednio do głównego etapu Champions. Gdzie jest tutaj jeszcze Aaron Wan-Bissaka? No jest, dziewięćdziesiąt osiem. Z okazji jutrzejszego transferu do West Hamu, proszę bardzo, pięć na pięć, pozycja środkowego obrońcy dostępna, prawego obrońcy dostępna, prawego skrzydłowego również dostępna. No chyba najlepiej na prawej obronie właśnie mógłby się prezentować, albo nawet na stoperze, bo też ma bardzo defensywne playstyle plus, także tutaj to jest też takim jego znakiem charakterystycznym, metr osiemdziesiąt trzy wzrostu, więc nie jest jakoś, mm, nie ma, nie jest jakoś bardzo wysoki. Trzy składy tylko do wymiany, także bardzo, bardzo łatwy sposób można sobie tego, tego Wan Bissakę tutaj zdobyć. Dobra, to co, ja mam meczyk mistrzostw? Jeden? Zagramy sobie, zagramy sobie. cztery zero bilans tutaj, więc yy, wrzucimy może za, właśnie za Adamę Traore, który pójdzie po prostu tutaj na yy, ławkę. Okej, może w ogóle Aitana Bonmati, może sobie wrzucimy tutaj Enzo Fernandeza jednak i tutaj sobie damy Sona na ławeczkę i wrzucimy sobie tego wypożyczonego Ronaldo Nazario. Jak mi podpasuje, to zrobię go <laughs> w pełnej wersji. Ale w ogóle sporo osób i tak śmiga tym Ronaldo, mam wrażenie, że jakby był, był trafiany. Był trafiany i, i, i nie, by, nie było z tym problemu jakiegoś aż ogromnego, takiego ogromnego, żeby go trafić, jeśli się otwierało odpowiednio dużo paczek. Tutaj może jeszcze tylko sobie zweryfikujemy. O, damy sobie yy, tak, Yaya Toure to jest Enzo Fernandez. No w sumie to tak średnio na tej pozycji. cztery jeden dwa, albo to jest cztery jeden dwa jeden dwa szeroko. A cztery trzy dwa jeden, może w cztery trzy dwa jeden po prostu, o, tu będzie Ronaldo dziewięćdziesiąt osiem, dobra. Idealnie, idealnie. Tutaj Ronaldo dziewięćdziesiąt osiem będzie śmigać. No to gramy. F C Rodos. Rodzinne ogródki działkowe otoczone siatką. Tak, tak można nawet rozwinąć ten skrót. <laughs> Lewandowski dziewięć siedem, tutaj Gullit też jest. Ja sobie ustawiam to cztery trzy dwa jeden. I zobaczymy, czy Nazario już ukąsi. W tym pierwszym może podanie do środka, do Nazario. Spróbujmy taki strzał z dystansu. Mocny na zielonym, ale ta trajektoria nie była takiej, takiej opadającej piłki, a to jedynie mogłoby wejść, wydaje mi się. Ale możemy spróbować strzał z dystansu, ale tym razem Schmeichel <laughs> był w stanie to po prostu złapać. No dawaj, do trzech razy sztuka. Nazario. Wejście w pole karne, Nazario. O tak, o tak, takie wykończenie. Właśnie chciałem oglądać, e, gdy tego zawodnika wziąłem na wypożyczeniu. I było spalonego. Messi! Piękne okienko. Wystawka na pustą, Nazario, Ronaldo trzy zero. Wow! To jest tak zwany signature move, czyli reverse elastico, uderzenie. Kolejna bramka Nazario. Ulala. Chyba będzie rage quit. Po czymś takim. Chodzi, kolego. Czemu? Nie rozumiem. Ja nie rozumiem. Po co marnujesz czas? Eee, ale o co chodzi? Dziwny to był mecz. Też rywal pisał dziwne wiadomości, ale Nazario przetestowany. Trzeba przyznać, że jest znakomity i dobry dzisiaj content dostaliśmy od E A, włącznie z tą ewolucją i tym dosyć przystępnym cenowo S B C o Nazario. Dajcie znaka, co wy na ten temat sądzicie. Do zobaczenia, do usłyszenia.